Dumny ze swojego dziecka. Po prostu ciasto z rabarbarem. To dzisiaj będziemy robić. Jest to przepis, który jest chyba najpopularniejszym rabarbarowym moim przepisem na blogu. Kilka dokładnie składników, kilka ruchów łyżką czy trzepaczką. Nawet wręcz użycie miksera jest niewskazane, bo masa się zbyt napowietrza i rabarbar opada w cieście, więc jest to takie najprostsze, wręcz piknikowe ciasto, które jest uszlachetnione grejpfrutem. W oryginalnym moim przepisie też jest dodatek aperolu, którego dzisiaj nie będzie, bo nie mam go pod ręką, ale jeśli macie, dodajcie, ten smak będzie jeszcze bardziej szlachetny. Dobra, przystępujemy do pracy, aby zjeść zaraz kawałek ciasta na drugie śniadanie. Odmierzamy mąkę, półtorej szklanki mąki pszennej. Dodajemy proszek do pieczenia i pół łyżeczki soli morskiej drobnoziarnistej. To mieszamy i odstawiamy na bok. Do dużej miski dodajemy dwa całe jajka, dwa żółtka. Mieszamy je z cukrem, całkiem sporą ilością, ale pamiętajcie, że rabarbar jest kwaśny, a będzie go sporo. I jest też sporo grejpfruta, który jest gorzki, więc ten smak musi być zrekompensowany. Dodaję grejpfruta, dwie e, łyżki startego, startej skórki z grejpfruta. Normalnie dodałbym w tym momencie ekstrakt e, waniliowy, ale go nie mam, więc dodam skórkę e, ciapki z laski wanilii. Tak jak powiedziałem na początku, możecie tą masę mieszać krótko mikserem ręcznym, możecie zrobić też to w robocie kuchennym, ale to ma być bardzo szybka akcja miksowania. Lepiej zrobić to nawet widelcem albo po prostu trzepaczką. Kilka ruchów, bo nie chcemy zbytnio napowietrzyć masy. Chcemy, aby wszystko się ładnie połączyło, ale bez napowietrzania. Okay, to wystarczy. Dodaję jogurt grecki, roztopione, wystudzone masło. I w tym miejscu dodałbym aperol, ale tak jak, jak wspomniałem, go nie mam, więc dodaję sok ze świeżo wyciśniętego grejpfruta, który został po ścieraniu skórki. To jeszcze raz mieszam i dodaję mąkę z proszkiem do pieczenia i solą. Mieszam wcześniej ją w innej misce. Trzeba, nie trzeba tego robić, ale w ten sposób jesteśmy pewni, że ten proszek do pieczenia i sól będzie równomiernie rozprowadzona po cieście, a nie będzie kawałków, których, które będą bardziej wyrośnięte, albo bardziej słone, albo mniej słone. Równość. Walczmy o równość dla ciast. Kilka ruchów i gotowe.
Naprawdę bardzo błyskawiczne ciasto. Nie wiem, czy na tym kanale zrobiliśmy kiedykolwiek aż tak szybkie ciasto. No ale skoro jest taka ładna pogoda, to szkoda, szkoda czasami spędzać mnóstwo czasu w kuchni. Lepiej zrobić coś raz, dwa, trzy, a później pójść na piknik z znajomymi, na spacer i rozkoszować się takim ciastem w panerze. Przykładam ciasto do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia, spód wyłożony do pieczenia, a reszta jest obsmarowana masłem i obsypana mąką. Rabarbar. Możecie go ułożyć jakkolwiek tylko chcecie na wierzchu. Możecie pokroić go w plasterki, obsypać górę, posypać cukrem i zapiekać, ale możecie też udać się w zakamarki waszej fantazji i zrobić tutaj jakieś, e, jakieś wzorki z tego rabarbaru, tak jak ja teraz zrobię. Jedną połowę ciasta wyłożę długim plasterem rabarbaru, a drugie ułożę a, prostopadle względem nich. Jezu, gdzie jest matura z matematyki dzisiaj? Odcinam końce i będę sobie sprawdzać, ile będę potrzebować. Więc ucinam pod kątem i układam go na środku. Żeby, bo tortownica jest okrągła, więc muszę tutaj trochę uciąć pod kątem. Kto pyta, ten nie błądzi. Aczkolwiek jak już coś napisałem w przepisie, no to lepiej trzeba najpierw zapytać, przeczytać przepis, zanim zadać się pytanie. A tych końcówek nie, nie wyrzucajcie, one pójdą na drugą stronę. Powiem wam, że to jest to bardzo relaksujące. To trochę jak układanie puzli. Bądźcie z mnie dumni. Czy to nie jest piękne? Teraz wierzch posypuję cukrem. Cukier e, oczywiście złagodzi kwaśność rabarbaru, ale też skaramelizuje soki, które puści ten owoc, właściwie warzywo. No i tak przygotowane ciasto leci do piekarnika. Dumny ze swojego dziecka. Ciasto będzie się piekło około pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut. Po prostu monitorujcie, wbijając patyczek po tym czasie, po tych pięćdziesięciu minutach, czy, czy po wyjęciu jest już suchy. Ciasto studzimy dziesięć minut w formie i dopiero wtedy możemy zabrać się za jego uwalnianie z rantów tortownicy. Podważamy nożem. Wyciągamy. Trzeba przyznać, że wygląda <clears throat> dość majestatycznie. Tam, tam. Jestem dumny z tej mozaiki, która powstała, muszę powiedzieć. Tak to powinno wyglądać, kochani.
O Jezu, jak bosko, bosko pachnie. Zapach wanilii, rabarbaru, herbatki u babci. To jest takie ciasto, po prostu ciasto z rabarbarem, którym chcecie zjeść drugie śniadanie, zabrać w drogę na majówkę, już majówka minęła, więc nie, na wakacje, na spotkanie do znajomych, na grilla, cokolwiek. Łatwo się go transportuje, łatwo się robi, szybko się robi i jest e, z jednej strony proste, ale też ma tą nutkę finezyjności. Jadłem ja już milion razy, więc mogę się o nim wypowiadać. E, i mogę jeść kolejny milion. Delikatne, słodziste, kwaśnawe. Jeśli chcecie bardziej słodkie, bo to ten grapefruit i rabarbar bardzo są dominujące w tym cieście. Możecie polać jeszcze miodem wierzch. Będzie jeszcze przyjemny, przyjemnie mm, a, lepił, bo zawsze lepkość jest pożądana w deserach. Smacznego. Jeśli macie ochotę spróbować, wpadajcie na bloga. Link zostawiam tutaj w opisie tego filmu, gdzieś u góry powinien też latać. I zapraszam Was do obserwowania kanału, bo co tydzień pojawiają się tutaj nowe filmy. Do zobaczenia. Okej. Nie było udane, ale smaczne chociaż. Przydałem tym razem mniej cukru. Dlaczego tak kwaśne? Wiem, że nie można go redukować. Bo potem przecież czytelnicy mówili mi, pisają mi, że nie, w cieście jest znacznie za dużo cukru. Girl. Ktoś dał jedną czwartą szklanki cukru do tego ciasta. Mm. Trzymajcie się przepisu mojego.